Każde pragnienie może zostać wykorzystane.
Ej, sadzonka. Ty, co to jest, kurwa, zobacz.
Ty, co tam jest? Dawaj mi tego skurwysynka tutaj.
Już, zobacz, slowek. Blitz mi go porwał, ty. Więc to jest śmieszne, że ja zszedłem po sadzonkę sobie i tu, kurwa, Amum robi, nie?
Amum se kręci, ty.
Amum se kręci, kurwa, klaba, nie?
<laughs>
Znowu ją dymasz?
No, jak mogę jej nie dymać? Jest chujowa.
<laughs> O kurwa.
Banda, banda nieudaczników, no co mogę ci powiedzieć? <laughs>
<laughs> Nieudasy jebany.